Siemaneczko widzowie, z tej strony Robert i dziś będę nagrywał dla was drugą część Transformersów. Tym razem będzie inny Transformers. Proszę o subskrypcję i łapkę w górę. Bardzo dziękuję za pół tysiąca już subskrypcji. Mam nadzieję, że do tego roku dobijemy z 2000 przynajmniej. A dzisiaj będę grał z moim kolegą Adasiem i zobaczymy, czy uda nam się wygrać. Ja mam złoto, on ma platynę. No, liczcie nam powodzenia. Oczywiście dawajcie łapki w górę i innym dawajcie też piosenkę słuchać, żebyśmy mogli rozwijać dalej kanał, a ja nie będę już więcej mówił i przechodzimy do odcinka. Mam też mały poziom, więc będzie git. Tutaj to no nie, ja bym ci chciał tego diamenta zrobić. No bo na naszym, no to będą same spocuchy już. Mamy za dużo winów. No tam na sejfa lecimy. Bo w sejfie są... Jeżeli wypadnie snajperka, to ja bym bardzo chciał. Możemy zrobić tak. Polecimy tam, a potem na Tigera po snajperki. No, że lutujemy tamtą miejscówkę, potem lecimy na Tigera, zabijamy go, bo będziemy mieć bronię, lecimy, otwieramy sejfa i ten. I bierzemy snajperki. Ej, w ogóle patrz, tutaj jest dalej statek, patrz, tu jest statek. Nie, na statek się nie opłaca, tam jest dużo botów. A tutaj prawie, czekaj. Ej, kumasz, że tu nie ma ani jednego chłopa? No nie. No patrzę sobie i nie ma. Jo. To będzie idealnie wszystko. Lutujemy na wieżę i na bossa. Ja ląduję sobie ten obok już tego miejsca, gdzie jest... Ja...
Ja już w ogóle mam 5000 golda, Jezu. Ale ten gold się teraz łatwo wbija. Dobra, zabiłem bossa. Ja już zabiłem. Ja już mam kartę. Biorę sobie pompę jeszcze i wychodzę już. Ja jestem już ten, obok sejfu, czekam na ciebie. Przy okazji się uleczę. O. Jo, fajnie. Dawaj. Nie chcę, dawaj tego sejfa. A ja nie lubię jej. Nie no, weź ją. Dobra, zedytujesz sobie ściany, bo ja już otwieram. No jeżeli będzie druga, to oczywiście. Dobra. Jestem w sejfie. Pierwsza skrzynka nic. Druga skrzynka, można powiedzieć, że git. I trzecia skrzynka pewnie nic. Nie ma snajperek. Dobra, ja wychodzę już. Znaczy możesz sobie parę broni wziąć. Może ty ta? Ja już ten. Ja już lecę na ten. Ja lecę na Tigera. Dawaj na Tigera jak najszybciej. Nie, ja się ten. Ja się tą linką przyciągam. Tam jest chyba. To ten powinna być obok gdzieś tego miejsca. Musisz poszukać ten, bo tam powinna być gdzieś skrzynka. Okej. Jeszcze nikt nie zabił Tigera. Ja... O! Co? Co jest? Nic. Tyrolka mnie odczepiła. No, ze skrzynki właśnie. Jedna i druga dropnęła ze skrzynki. Ja mam pierwszą. Ja trzy miałem, kumasz?
Ja lecę na tego Tigera jak najszybciej, dawaj. No, ja powiem... Ktoś zabił bossa. Ktoś zabił bossa. Chodź szybko. A ja jestem celem już od 4 minut i ty jesteś celem. Zoba. Dawaj ten, na bossa. Bo oni lutują sejfa na stówę. Oż, kurde. Medalion się rusza tam. Medalion siedzi w sejfie. No. Czyli wyjdzie ze snajperkami. Albo po prostu czekamy, jak sobie on odejdzie i weźmiemy te snajperki. Może zostawił. Może. Ale oni zabili już bossa. No, 200 metrów jestem od tego. Ja w krzakach czekam. Oni się zabunkrowali. Dobra, wyszli. Wybiegają. Z nieba medalionu on. Giniesz? Spróbuj jakoś go porobić, ja nie mogę. On się będzie bał, on będzie... Dobra. Zostawiam tego z medalionem, trudno. No to ja już mogę tylko sobie kampić i potem wziąć twoją kartę. Wiem. Na kucaka już idę. Ja. Czekaj. Coś tu jest. Ja nie mogę. Ja nie mogę. Nie jest bot. Rebootują kogoś.
Dobra. Dobra. Tylko, że ja... Właśnie najgorsze jest to, że ja nie wiem, gdzie on jest. Tylko gdzie on jest? Czekaj. Bo to był ten z medalionem. Jo, bo pa! Na mapę. On tam chyba czai. Czekaj, ja tak... O, wiedziałem! Wiedziałem! Jestem tak mądry. Ja nie wytrzymam z nim, mi się ammo skończy do kałacha, mam 45. Ja! We dwójkę jeszcze! Z mitycznej! Z mitycznej dostałem. Czekaj, bo progres chyba stracimy. Nie, ja zyskałem 6.
Ja mam tyle samo.
Czekaj, ja... <sighs> Mogłeś biec do mnie, nie musiałeś się z nimi nawalać.
No dobra.
No nie miałem snajperki, kurde no. Patrz to! Medalion leży!
Gdzie?
No tam!
Ja pierniczę. Kto go nie wziął?
Jeszcze tam mityczna ta dobra pompa jest.
Albo nie, albo nie. Bo też mogli zabrać pompę, a medalion zostawić.
No ale no oni tylko ugrali na to, że oni we dwójkę cisną. Ja w ogóle mu walnąłem ładną pompę.
No też szczególnie.
Dobra, mało będzie osób na bosie. Lecimy, lutujemy.
O, tu! Ale nie, na PTK! A nie, dobra. Możemy polecieć tu i później znowu na ten medalion.
Ha! Ukradłem komuś koronkę! Ja ukradłem komuś koronkę! Zobacz!
No widzę.
Chcesz?
No, tylko za chwilę.
Ej, kumasz, że chłop jakiś wywalił koronkę i jego teammate miał podnieść. A on zamiast podnieść, to on kliknął budowanie.
Ja pier...
<laughs> Ja przybiegam, zabieram i uciekam.
To jest chyba bot.
Ale że tak, ej, ja lecę na sok. Tylko tu lecę.
Serio?
No, nie widzisz?
Nie.
Różowy.
Ja nikogo nie widzę.
Ale ja tu mam kilka osób. Ja lecę tutaj na tą wieżę. Błagam, błagam, błagam.
Bitka. Będzie walka.
Ej, ktoś leci do mnie.
Bierz broń w rękę i nawalaj.
Zaraz biegam.
Mam snajperkę epicką. Nie, to nie jest snajperka jednak.
Okej, ja tu mam. Dobra, ja już mam pompę i jest logika, jest mega.
Ja mam epickiego kałacha.
Aha. Ja idę ci pomóc też.
Pompy nie mam.
Ja mam.
Ja nie mam. Ale mam SMG. Mam szybką!
Ja miałam też szybko.
Ważne, że jakaś jest.
Tak. Ej, bo ja tu mam gościa. Dwóch gości.
Fajnie. Ja lecę ten, na tego bossa z kartą.
Ej, poczekaj, chodź do mnie.
Czekaj, ja zabiję tego bossa i... Zatukłem. Biorę kartę. Biorę kartę SIM. I biegnę do ciebie. Przeżyjesz?
No nie, no kurna, w ostatniej sekundzie. Szybko tu jest gość. No. Ja pierdolę, się szybko, leczą się.
Ja... Wiem.
Uważaj.
Nie wierzę! O Boże! Dobra, dziękuję. Więcej nie chcę się bić.
Uważaj, uważaj, bierz auto i uciekaj.
Ja nie chcę.
Bierz auto i... Albo nie, tu jest restartuj.
No nie mam właśnie jak, ja muszę się wyleczyć. Na tyle HP to jest niebezpiecznie, aby tu biegać.
Dobra, ale to weź, nie zrestartuj. Dobra.
Jeszcze się pod daszkiem zczaiłem.
Teraz dobra, on będzie...
No ale ty musisz mi znaleźć jakieś leczenie.
Dobra, ja cały czas się... Ale ja nie wiem,
No ja mam ten, ja mam 16 HP. Nie mogę zedytować przez tego busa. Ja tego busa mogę zniszczyć? Mogę zniszczyć! O kurde.
Dobra.
A bo to inny był samochód. Jo, ja w inny samochód waliłem.
I ile masz auto?
O kurde, ktoś wysadził Lambo. Aaaa. Biorę zlecenie, czekaj. O Boże. Dobra, mam 5000 golda, mogę się wyleczyć.
Ja zapomniałem, że gdzieś blisko tamtego miejsca jest najlepiej zlutować, a później da się wygrać bardzo łatwo grę. Chodź najbliżej idziemy na to
Czekaj, ja muszę się wyleczyć, chłopie, ja mam... Chodź na tego sejfa! Na sejfa!
Aha, dobra.
Ja mam kartę cały czas. Mam kartę Sima. Zabudowuj. Ja chleję jeszcze potki. Ja sobie właśnie też kupiłem dwie. Gracias. Epicka pompa. Gracias. Powiem tylko tyle. Nie ma ani jednej snajpery.
Ej, czemu ty to rozwaliłeś to stanowisko?
Nic nie rozwaliłem.
Tak się było blisko.
Gdzie? Nie, ja tego nic nie rozwalałem.
Aha. To nie ma. Będziesz na dalej, tak? No.
Nie, no tutaj są przecież drzwi.
Dobra, ale ja sobie... Daj koronkę. Tak jak zrobiłeś, no.
Ale już zginąłeś z koronką. No, tak naprawdę byś zginął. Chodź
Ale więc czas.
potem. Na razie ja mam.
To pod końcówkę gry, jak będziemy wygrywać.
Jeżeli w ogóle wygramy.
No, ale jak będziemy wygrywać pod końcówkę, to widać, okej?
No chyba, że już będziesz miał. Ktoś się u góry rebootuje, ja nie wytrzymę.
Ej, chodź na ten sam.
Czekaj, bo chyba ktoś tu się zrebootował. Nie, boss. No bot zrespił się. Zabiłem? Zabiłem. Wszystkich.
Ej, chodź na tam.
Czekaj.
Zlecenie.
Daj mi chwilę. Ja dopiero... Ja zabiłem bossa.
To otwieraj i chodź.
Wychilluj bombę.
Ale masz zlecenie.
Kurczę. Nie mogę na Raptusia, bo ja się stresuję.
Dawaj, wodo.
No czekaj, bo biorę sobie bronię. Leczenie biorę. Biorę apteki. Biorę aptekę i mogę iść na te zlecenie. Nie wierzę, snajperka. Jeszcze ten, dla mnie prawie dobrym celownikiem.
Dobra, szybko.
Oni już są tu aż.
Co? A skąd wiesz?
No bo przed chwilą dopiero zniknęło. Dawaj. Idziemy tam. No dobra, już strefy. Dobra, dawaj.
Jesteśmy w strefie.
Chodź, może idziemy na jakiegoś bossa. Jest jeszcze jakiś? Nie. Co?
No tam możemy. Tam możemy sobie zlutować. Może snajperka trafi. Patrz, tutaj jest wejście. O, pamiętasz tą akcję? Ja tu na ledwo życie miałem. Przy tym basenie.
No.
Ej, kumasz, że tu kałach leży? Ja w ogóle mam snajperkę już. Jestem już na starcie. Nie wytrzymam, nienawidzę tych kamer. One tak zdradzają pozycję.
Nie.
Ej, ktoś tu był.
No przecież były, to nasze zlecenie było przecież.
Tu jest... Co?
W sejfie byli.
Gdzie jest safe?
No zobacz, czy byli.
Ale nie wiem, gdzie jest safe.
Też. Masz sejfa?
Nie mam.
Ja zawsze byli.
Raczej byli. Bo wszystko jest zlutowane poza kamerami.
O, jest safe, no.
Co?
Jest safe, ale otwarty. Ale skrzynki nie zabrali. I tego nie zabrali na przykład. Tak jeden.
Czekaj, wchodzę. Chyba mogę. Nie mogę. Jak ty tam wszedłeś? A. Wentylację. Ja wentami idę. Wentami, wentami. Adasia, idę wentami. Jak impostor idę, pa.
Masz.
Pa. Ty jestem, patrz, po drugiej stronie.
Masz, ja wiem.
Jak ja... Czekaj, jak ja mam wrócić? Jak ja mam wrócić? Nie mogę się złapać. O kurde. A wiesz, że ja chyba stąd wyjść nie mogę? Nie, mogę. Garaż jest tu. Pyk, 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 pyk. A ja byłem przy samej ścianie. Ej, bo ktoś przejmuje beczkę, dawaj.
Wiem. Wiem, ale...
Tam jest nasze zlecenie. Tam jest nasze zlecenie.
Ty, ale wiesz, że...
Rozkop ścianę!
Ale ja
No ale to wyjdź przynajmniej z tego statku.
Ja właśnie chcę dojść do sklepu, bo coś launchpad. Ej, poczekasz na mnie?
No ale to na razie dawaj.
Dobra. Ale na to
Ciepło.
Ej, ktoś tam jest wjechał. Ej, tam są. Tam są. Na tej górce.
Au. Dostałem trochę. Czekaj. No nie mogę trafić. Kurde. Nie mogę. Nie mam trzy ostatnie ammo. Dostał! Jeden ma white'a. I lecę po twoich tych poduchach. Gdzie? Zabiłem! Koronkę miał, bierz ją! Bierz, ja cię leczę. Jeszcze snajperkę miał. No bo zdobyliśmy. Dobra, mamy minutę 30 na lutnich.
A ja się teraz będę leciał.
Ale to, co ja tu musiałem wparować aż, żeby zabić go. A kumasz, że ja tak dużo ammo zużyłem na nich? Ja tak dużo ammo, ja zużyłem 6 ammo na snajperki.
A ile masz ammo do snajperki?
15. Oficjalnie.
Ile?
Na mek. Na mek.
Ile masz?
Dawaj, Adaś, idziemy. Kup sobie samemu już.
A jaki jest kod?
No trójkąt.
Pomoc, bo zginąłem.
Ale masz zakaz już otwierania tego telefonu. Ja muszę ci otwierać. Chodź, Adaś. Patrz, gdzie mamy kolejną strefę. A tu jest medalion. Ej, bo są dwa medaliony tam. W tamtą stronę są dwa medaliony.
A no, to idziemy?
<laughs> O, jeszcze ktoś ma tutaj chyba z dwa medaliony.
To dawaj, idziemy.
Ja nie mogę. Tam trzy medaliony siedzą, co nie? Nie. Tak, trzy medaliony.
Ja nie ten.
Tam trzy medaliony siedzą.
Kupię sobie skina, bo jeszcze nie spotkam.
No to kup. Ale mam już wszystkie emotki. Możesz sobie ustawić. Emotki.
Dobra, już mama.
Masz nawet tą za pierwszą złotą.
No dobrze, no. No dobrze, tylko. No nie.
A jaką Adaś ma lekturę?
O, zobacz, jakie. Ej, tu lecą goście.
Tam jest chłop. Tam jest chłop z medalionem.
Dobra, to lecimy na nich?
No, radzę nam siedzieć w krzakach, bo... Ej, bo oni za nami idą. Oni za nami są. Adaś, te medaliony są za nami. Ej, bo jesteś poza krzakami. Musimy dyskretnie grać.
Ej, tu.
Jezus, oni są obok nas.
No.
Ej, jesteśmy otoczeni przez medaliony.
No, jeszcze.
Oficjalnie. Ej, jedzie, jadą. Kurde, a strzelają już do krzaków. Czekaj, bo medaliony strzelają do krzaków. O, dostałeś.
A ja nie mam leczenia.
A, no to fajnie. Ja nie mam też. No. Co tam, śmieciu? Przepraszam, będziesz musiał... O Jezus! Dostałem za dużo. Jestem za to... Uważaj, walą. Fajnie. No. Tu jest, tu jest! Dawaj, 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 dawaj. Kurde. 31 HP on miał. Dobra.
Dobra, wstałem, ile procent?
40. Dawaj do